Ile nas będzie kosztował Teatr Miejski z Gdańska, ten teatr miniatura? O, otóż będzie nas kosztował tak, najpierw sto tysięcy złotych za, i tu cytuję, ekologiczną produkcję spektaklu Gang Rodziny Duchów. Ja myślę, że tu warto by nagrać spektakl o gangu politycznym, który z Gdańska wyszedł i dzisiaj trzyma całą Polskę, ale na to pewnie sto tysięcy, szczególnie wydane na ekologiczne taką opowieść, by nie wystarczyło. Kiedy już te sto tysięcy pierwsze wydamy, zaraz zatem wydamy dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, które pójdą na Sztuka się robi, teatralne rezydencje artystyczne. Zaraz potem następne osiemdziesiąt dziewięć tysięcy wydamy na coś, co muszę przeczytać, bo to jest tytuł, a właściwie określenia, które mi się nie sklejają, mam tylko mgliste przekonanie. Uwaga, cytuję, I A łamane przez A I, czyli pewnie gdzieś sztuczna inteligencja albo inteligencja sztuczna, a potem Red Vibes, czyli dwadzieścia osiem dni z życia dziewczyny. Jako człowiek, który nie tylko ma żonę, ale również dwie dorosłe córki, zakładam, że to jest coś związane z menstruacją i powiem szczerze, cieszę się. Cieszę się, że choć tutaj pokazali jasno, że dotyczy to tylko dziewczyn, a nie dowolnej ze stu pięćdziesięciu sześciu płci, bo przecież każdy może menstruować, nie tylko dziewczyna, nie tylko kobieta. Mamy więc tak, stówę na gang z rodziny duchów, stówę na Sztuka się robi, osiemdziesiąt dziewięć tysięcy na opowieść o menstruacji, a na koniec trzydzieści trzy tysiące złotych, tak również dla Teatru Miejskiego z Gdańska, na rozwiązanie czy na coś, co nazywa się książka w roli głównej Ekosezon. Czymkolwiek jest ten cholerny Ekosezon, czymkolwiek będzie ten projekt, nie mam bladego pojęcia. Teatr ten złożył jeszcze wniosek na kolejny projekt, ale on nie został uznany. Natomiast łącznie na te cztery projekty, które przeszły przez sito wyboru, które, którym zostały przyznane nasze publiczne polskie pieniądze, to trzysta dwadzieścia jeden tysięcy osiemset dwadzieścia osiem złotych i pięćdziesiąt cztery grosze. To nie jest pół bańki na jacht, to nie jest pół bańki na solarium w pizzerii, to nie jest pół bańki na automaty do kawy, takie jakie były w tym właśnie K P O dla branży hotelarsko-restauracyjno-kawiarnianej, ale jest to nadal trzysta dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Kwota niemała, ja bym na pewno nie pogardził. Oczywiście takich idiotycznych albo zastanawiających nazw projektów, albo innych rzeczy, które tam są wpisane, jakichś spektakli, nagrań, filmów, stron internetowych jest na tych listach znacznie więcej. W ogóle ciekawych nazwisk, ciekawych nazw instytucji, takich, które od dekad wiemy, że są podwiązane pod lokalnych polityków, pod partie polityczne albo po prostu pod lokalne układy miejskie, lokalne układy z danego regionu, jest na tej liście znacznie, znacznie więcej. Ale ja chciałem Wam pokazać tylko tych kilka smaczków. Dołączę w opisie odcinka linki do tych list wniosków na granty i na stypendia, które zostały zatwierdzone przez komisję związaną z K P O. Przejrzyjcie je sobie. Wystarczy popatrzeć na nazwy projektów, popatrzeć na nazwy instytucji, które te pieniądze dostały. Na samym końcu macie kwoty. Sprawa czysta, prosta, można to zrobić przy kawie albo gdzieś kiedyś wieczorem.